Uwaga, materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany, więc test jest jak zawsze w 100% szczery. Autor nagrania kupił ten zestaw za własny hajs. No to kochani, test audiologa. Cześć kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym teście Kurde, się rozpędziłem. W teście, kochani, tym razem niekonwencjonalnego, nieoryginalnego produktu LEGO, ale jednak oryginalnego, bo jest to firma Mattel. Nie, ja tego nie dostałem, ja to, moi drodzy, sam kupiłem za własne pieniądze. Też powiem o złych stronach tego modelu. Chciałbym tak naprawdę zabrać was troszeczkę w przeszłość, taką retrospektywę z mojego układania i tak naprawdę chciałbym wam, kochani, pokazać, jak wygląda sam proces pakowania, wiecie no, gównianych klocuszków, które na pewno nie są tak bardzo premium jak LEGO Speed Championsy, które nawet mają holograficzne nalepki. No to ten. Powiem wam, że moi drodzy, ten zestaw, który za mną stoi, ogólnie jest w internecie totalnym hitem i powiem wam, że naprawdę dostać go jest bardzo ciężko. Cena, od razu już wam mówię, w okolicach 170-200 zł i powiem wam, że mam od niego, od tego zestawu bardzo, ale to bardzo wielkie wymagania. Jednak zastanawiam się, czy to przypadkiem nie jest Lego Killer i wiem, że te słowa są bardzo mocno mocne. Jednak, słuchajcie, mam, moi drodzy, tutaj Speed Championsa od Lego. Ja ogólnie tych Speed Championsów, podobnie jak Brodaty, mam od naprawdę zakichania. I teraz słuchajcie, o ile Lego oczywiście mówi, że no przecież licencja kosztuje, nie? I tutaj, kochani, mamy licencję oczywiście od Ferrari. No i oczywiście całą masę naklejek. No tutaj akurat nie musimy, moi drodzy, się gdzieś tam spierać z tym. Tak, czy na pewno licencja kosztuje? Speed Championsy kosztują, moi drodzy, w cenie fabrycznej w okolicy tam oczywiście 120 zł w chwili obecnej. To, co tutaj stoi, moi drodzy, ma 900 klocków, 876 srubudu i licencję. Tylko to nie jest, moi drodzy, tak, że ten zestaw, uwaga, ma tylko licencję samochodu. Bo jeżeli sobie odwrócimy tutaj, to po pierwsze mamy licencję Acury oraz... Mamy, kochani, licencję Acury oraz Hondy, ale dodatkowo mamy, kochani, felgi Race'a normalnie z nadrukiem. Będziecie mieli przybliżenia. Oraz mamy metalowe felgi Race'a oraz, kochani, mamy na oponach napis Toyo Tires. Czyli mamy, moi drodzy, 4 licencje w jednym zestawie, opcjonalne naklejki i standardowe nadruki na wszystkim, metalowe koła i do tego jeszcze samochodzik. Jesteście ciekawi, kochani, co z tego wyjdzie? Bo ja zarąbiście. Jeżeli, uwaga, ten zestaw będzie hardcorem, to ja wam obiecuję, że ja, moi drodzy, z moimi połamanymi nogami, tam kiedyś, Wstanę i zrobię szamboba dla marki Mattel. To lecimy z testem. Tak jak normalnie tych Chińczyków nie otwieram z wami, tak moi drodzy, w tym przypadku naprawdę jestem bardzo ciekaw, z czym tutaj będziemy, moi drodzy, mieli do czynienia. Zawsze oczywiście delikatnie i elegancko otwieramy pudełeczko, żeby nie było problemów żadnych. Pudełko naprawdę bardzo, no bardzo ładne, bardzo solidnie zapakowane. Tutaj nie ma co akurat ukrywać. Dobra, to teraz otwieramy. Zaraz zobaczymy jak. Nie popełnijcie mojego błędu przy otwieraniu. Zapewne zaraz porwę i popsuję pudełko. Tak czy nie? Nie. O, dobra, idzie. No i moi drodzy, lecimy z tematem. Z tego co widzę, mamy tutaj sobie normalnie woreczki. Ja pierdzielę. Jeszcze więcej woreczków. No i powiem wam, że ja jestem osobiście w szoku. Taki poziom instrukcji, kochani, i tej gruby to my dostajemy w UCS-ach. Zobaczmy, co jest w środku. Naklejki, ale kochani, zobaczcie, naklejki jakie tutaj są, to są naklejki opcjonalne, bo ten zestaw możemy wykonać w dwóch wersjach. Albo w wersji podstawowej, albo chyba w wersji jako po prostu jakby safety car, czy coś w ten deseń, nie? Official pay, tak, no safety car najprawdopodobniej. Więc no, naklejki są opcjonalne, ale zobaczmy, kochani, bo już widzę pierwszy nadruk i patrzcie na to. Nawet głupia klamka jest nadrukiem. Co Speed Championsy? Trochę głupio, nie? Dobra, ale zobaczmy tak naprawdę, moi drodzy, co z tą instrukcją tutaj się je, no bo ja pierdzielę, to autentycznie poczekajcie. To pachnie, kochani, jak książka. To nie pachnie niczym, tylko to pachnie jak książka. Ładne nadruki, historia. Co my tutaj mamy? Projektanci, którzy stoją za tym. No to jest autentycznie, moi drodzy, UCS. Mamy manual. No i oczywiście czas start. O, jeszcze nawet jakiś rozdzielacz tutaj widać, że będzie w komplecie. No, powiem wam, kochani, że jest naprawdę grubo. Tutaj jeszcze coś po środku widziałem ciekawego. A, dopiero na jakimś etapie instrukcji można wybrać, po której stronie kierownicy sobie robimy. No i nic, no to ja się zabieram, kochani, za budowanie. Jakie niesamowite. Ja się zabieram, kochani, za budowanie i zobaczymy, co z tego będzie. Trzymajcie kciuki. A, jeszcze zapomniałem, kochani, wyciągnąć tego dupsa ze środka. Patrzcie na to. Ja sobie to patrzyłem na to przez karton. Opony są miękkie. To jest normalnie, wiecie, mięciutka opona. I dodatkowo patrzcie na jakość, kochani, opon. Toyo Tires normalnie. Proxesy, bieżnik, moi drodzy, normalny, asymetryczny. No ja pierdzielę, weźcie mnie zabicie, ale kurde, przecież Lego temu dopiętnie dorasta.
To jest autentycznie metal i patrzcie na to. Jak malutki można nadruk zrobić. Rejs. Magia świąt. Już bez ładnego mikrofonu. Patrzcie na to. Specjalne, moi drodzy, części są zapakowane dodatkowo w folijkę i w duże worki, żeby przypadkiem się totalnie, wiecie, nie pogięły, nie popsuły i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, mega ciekaw jestem, kochani, co to będzie. Naprawdę. Oj, mega ciekaw. No i jak widzicie, kochani, mamy zestaw za 170-200 zł, który ma, kochani, 3 licencje, bo firma, kochani, oczywiście Mattel nie pozwoliłaby sobie stworzyć badziewia, skoro, moi drodzy, oni od x lat napierdzielają te Hot Wheelsy jak porąbane. I dlatego, moi drodzy, samochód, który tutaj mamy zaprezentowany, który, moi drodzy, sobie widzicie, piękny, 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 nie do końca wygląda jak klocki. Czy to dobrze? Dla mnie, kochani, powiem wam szczerze, bez bicia albo i z biciem, że jak najbardziej, gdyż ja składając, kochani, klocki, mam, wiecie, troszeczkę takie uczucie modelarstwa i ja bardzo doceniam firmę Mattel, troszeczkę wam powchodzę w dupę, no bo zrobiliście naprawdę kawał dobrej roboty, chłopaki. Ja bardzo doceniam, kochani, ten aspekt, że oni faktycznie wykonali, wiecie, customowe moldy. Dodatkowo, kochani, tutaj nie ma żadnych naklejek. No przepraszam, są naklejeczki, no przecież są naklejki. Słuchajcie, kochani, model, który widzicie, czyli Honda NSX, tak naprawdę zostaje nam dostarczona w kilku wersjach, które możemy zrobić to, co kiedyś Lego promowało, czyli wiecie, budujcie po swojemu. I tak naprawdę, kochani, możemy ten samochód zbudować w wersji targa, czyli tak naprawdę w wersji bez dachu. Możemy sobie dołożyć kółeczka jakieś dodatkowe oraz możemy zrobić co? A możemy z niego zrobić safety cara. Więc wszystko, kochani, to co tutaj widzicie, ogólnie poziom, kochani, nadruków na tym zestawie mnie po prostu wrąbał w glebę. Jeżeli możecie powiedzieć, że Lego ma dobre nadruki, to ja wam, moi drodzy, mówię, że nie, bo oni mają nadruki o wielkości atomu, które są wyraźne. To jest taki i standardowy groszek, jaki jest, wiecie, w Lego, nie? Ten pojedynczy. To jest jakieś... Nie mam zielonego pojęcia nawet, jak nazwać, moi drodzy, tą precyzję wykonania. To jest normalnie widoczny wszystko, idealnie napis. Wszystkie nadruki w środku, jakie tutaj są, na progach, kurde, zegary, deska rozdzielcza, która tam jest w środku. Macie oczywiście przebitki. Jest, moi drodzy, oczywiście nadrukiem o niesamowitej jakości, przy czym sprawdziłem sobie, jaka stacja nadaje na ustawionej tak naprawdę tutaj na radiu i w Japonii taka stacja nie występuje. Więc taki mały easter egg, żeby nie promować żadnej rzeczy. Kolejna, kochani, kwestia, jeżeli chodzi o sam proces budowy, powiem wam szczerze, że ja naprawdę dawno, bardzo dawno nie uświadczyłem takiej precyzji u Lego. I teraz możecie powiedzieć, że wchodzę im w dupę. Tak, i to, moi drodzy, bez żadnych ogródek mówię, jak najbardziej. Dlaczego? Słuchajcie, drodzy Lego maniacy, znacie te piny 1 na 1, nie? I weźcie je tak sobie poprzyczepiajcie w taką wieżę i zróbcie z tego prostą ścianę bez żadnych wypustek i tak dalej, żeby to była prosta ściana. Kiedyś w starych Lego tak się dało. W tych dzisiejszych, no niestety nie. A tutaj wracamy troszeczkę do przyszłości.
Powiem wam, kochani, że przypomniała mi się stara jakość Lego. Widzicie poziom spasowania, że tak powiem, tej ścianki. Ona jest idealnie, idealnie równiutka. Nie ma żadnego jakiegoś uskoku. Wszystkie przerwy są takiej samej odległości. No kurde, wow. Dodatkowo, kochani, też nie przeszkadzał mi totalnie ten proces, wiecie, innych klocków, bo były tutaj, kochani, inne klocki niż te, które znamy z Lego. Jednak czy one były gorsze? Nie. Jakość klocków samych w sobie była naprawdę na bardzo wysokim poziomie. I mówiąc tutaj bardzo wysoki poziom, mam na myśli, że no, to był totalnie no, vibe Lego, tylko że 10 poziomów wyżej, bo oni dodali specjalne klocuszki, specjalne odlewy do tego zestawu, ale też do konstruowania bardzo specyficznych form, więc techniki budowania tutaj to nie jest tylko, wiecie, czyste modelarstwo, że po prostu stawiamy sobie klocka i tyle, tylko jest naprawdę fenomen. Jeżeli chodzi, kochani, o same klocki, to pomimo tego, iż składały się dobrze, to jeszcze, moi drodzy, mieliśmy tutaj klocki. Firma się naprawdę nie bała nam dać tego. O Jezu. Że mamy, kochani, klocki srebrzone, czy to na rurach wydechowych, czy też na lusterkach. Dodatkowo sam silnik, który tutaj jest, jest wykonany z takich klocków metalizowanych, wiecie, które Lego dodaje i mówi, że to są chromowane. No nie, to nie są chromowane. Klocki Lego to są chromowane. Znaczy, no tak, to są takie srebrzone, chromowane klocki. W festiwalu, moi drodzy, dbałości o detal jest naprawdę sporo. To jest gumka. To jest gumowe normalnie. To do tych gumek to jest naprawdę bardzo fajna guma. Ona jest bardzo łatwa do nakładania, ale też jest taka, widać, że gruba. Wiecie, że to nie jest jakiś taki kawał badziewia. A te klocki, one mają, moi drodzy, ten legowy metaliczny taki połysk, nie? Tak samo jak, nie, przepraszam, rury wydechowe tutaj są dosłownie chromowane, a te klocki są taki, no, metaliczny, taki metaliczny kolor. I tych metalicznych kolorów, jak widzicie, tutaj są, tutaj, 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 pełno tych metalicznych kolorów jest. Dobra, a tutaj coś fajnego? Też pełno metalicznych. O, patrzcie, nawet tutaj, moi drodzy, mamy nadruki na tych przezroczystych dzyngierkach. Fajne jest to, że te niektóre klocki, wiecie, są inne niż Lego, przez co ciekawie się układa i tyle. Dobra, to lecimy dalej. Dodatkowo, kochani, o tym zestawie mogę powiedzieć na pewno jeszcze jedną rzecz, a mianowicie, że instrukcja, powiem wam szczerze, jak ja otworzyłem tą książkę i poczułem ten niesamowity zapach drewna, to już, moi drodzy, wiedziałem, że będzie dobrze, ale ja nie sądziłem, że coś się dzieje. I żeby nie trzymać was za długo w niepewności, no to patrzcie na to zdjęcie. Firma Mattel, kochani, na tyle dba o klienta, że powiem wam tak, ilość klocków, jaka mi została, to nie były tylko groszki. To były naprawdę całkiem, całkiem spora gromada klocuszków. Dodatkowo jeszcze dostałem dwa dosyć długie plejty, tylko i wyłącznie po to, żeby mi się łatwiej budowało.
No ja byłem w szoku, ty. I ja mówię, no dobra, no to później to na pewno się gdzieś ten weźmie, wiecie, wykorzysta, no bo przecież Lego mnie już przyzwyczaiło do tego, że jedyne co ja mogę dostać z dodatkowych klocków, no to jakiegoś małego dotsa, ewentualnie klocek, który nie pasuje do niczego, nie? Jeszcze Star Warsowcy weźcie tutaj, wiecie, mrugnijcie do mnie okiem, jeżeli ktoś was torturuje. Dlatego naprawdę byłem, kochani, zachwycony. Instrukcja naprawdę perfekcyjna. Więc ja byłem święcie przekonany, że ja składam UCS-a. I bardzo, kochani, Mattel, firmo tobie, dziękuję za możliwość obcowania z tym. Mimo tego, iż ja sam za to zapłaciłem, to ja jestem naprawdę bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi jeszcze o plusy, to mamy sobie zestawik kompletny, który wygląda no jak samochód. Tutaj, moi drodzy, bez dwóch zdań naprawdę trzeba przyznać, że jest to poziom wykonania mistrzostwo świata. I wiecie, silnik. Dodatkowo, kochani, mamy skrętne koła za pomocą kierownicy, które naprawdę działają z odpowiednią sztywnością, więc nie dość, że kierownica się kręci, to jeszcze kółeczka, które są metalowe i wyglądają pięknie. Kolejna, kochani, kwestia jest taka, że tutaj, wiecie, jeżeli chodzi o kwestię podnoszenia maski, to ona działa, tylko że patrzcie, opada, ale oni to, moi drodzy, wymyślili. Pyk i już nie opada. Zero, kochani, siły przykładam, żeby tak naprawdę zwolnić ten element. To jest taka malutka blokada, która po prostu dobrze działa. Jeśli chodzi o otwieranie drzwi, to już oczywiście tam raczej standard. Szkoda, że nie <laughs> dali elektrycznych lampek, żeby, wiecie, porobić takie fajne majtanie. Dodatkowo, kochani, jeżeli chodzi o sam proces budowy foteli, tutaj muszę przyznać naprawdę, no szamboba firma Mattel, że pomimo tego, iż to jest konstrukcja klockowa, to w tym małym, prostym klocku zrobili mechanizm tego, że my jesteśmy w stanie, wiecie, dostosowywać, regulować oparcie fotela. Z minusów, kochani, zaś, bo są minusy. Jednym minusem, moi drodzy, tak naprawdę pochwalę wam się teraz. Jest to po prostu tak. Jest to leciutki problem z domykaniem drzwi. Jak widzicie, jeżeli tak zrobię, to drzwi się nie domykają, nie? No bo tutaj troszeczkę trzeba leciutko, wiecie, jakby klocek nałożyć. Jednak z drugiej strony niweluje to totalnie to, że te drzwi się, wiecie, otwierają, nie? One ogólnie chodzą z odpowiednią sztywnością, więc tak czy inaczej by się nie otwierały, aczkolwiek no, jeżeli chodzi Mattel o kwestię jakiejś małej poprawy, to może na tym stopniu, aczkolwiek powiem wam szczerze, że ja nie jestem do końca przekonany, czy to jest minus, bo same wykonanie tych drzwi, wiecie, zobaczcie, jakie one są grubości. One są cieniutkie. Tutaj nie ma już za bardzo pola do popisu, a żeby zachować tą prostą linię, to ja rozumiem, że gdzieś firma musiała iść na ustępstwa. Kolejnym, kochani, minusem, aczkolwiek no, <laughs> jeżeli powiecie, że to jest minus, no to w tym momencie też naplujecie na Lego, no bo Lego ma tak naprawdę największe z tym problemy. <laughs> Jest, kochani, stabilność kolorystyczna. Jeżeli chodzi, kochani, o stabilność kolorystyczną, to są klocuszki, które są troszeczkę jaśniejsze w niektórych miejscach, ale to naprawdę trzeba się przypatrzeć i być strasznie upierdliwym.
Przy Lego nie trzeba się przypatrzeć i być upierdliwym.
Żeby, kochani, nie być gołosłownym, że później jakoś będę zdjęcia obrabiał, to zobaczcie na odcień, powiedzmy, tego klocka tutaj środkowego, nie?
No ale LEGO też ma z tym problem, więc to jest, kochani, taki minus. Powiem wam naprawdę, że czekałem na tą recenzję bardzo długo, mimo tego, że ten zestaw już ułożyłem od dłuższego czasu, to trzeba go podsumować. Trzeba, kochani, tutaj dać, wiecie, w końcu kreskę tak naprawdę nad podniecaniem się troszeczkę tym zestawem i zrobić faktycznie to podsumowanie. Tabelka, nie wiem, czy w przypadku, dobra, też wpadnie, no bo chociaż to nie jest Chińczyk, jednak trzeba zrobić podsumowanie. Za 200 zł dostajemy zestaw, który, kochani, prezentuje się według mnie jedwabiście. Naprawdę. Jako fan samochodów, jako fan motoryzacji, który sam, kochani, posiada 300-konną furę, mówię, że ten samochód wygląda zarąbiście. Słuchajcie, kochani, no i coś, na co na pewno czekaliście cały odcinek, czyli test trzęsienia. Jednak z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić jednego z mojego widzów, znaczy no was wszystkich, ale jednego <laughs> widza specjalnie, czyli Wlocka, który zaproponował, że tak naprawdę te testy trzęsienia mogę nazywać testami audiologa. Mam nadzieję, że się zgadzacie. Więc, kochani, test trzęsienia, czyli od dzisiaj test audiologa. No to zobaczmy, kochani, jak nie produkt premium poradzi sobie z testem trzęsienia. No to, kochani, test audiologa. Lampki zamknę, złapię cię tak. <laughs> Jezus Maria, ale się wystraszyłem. Dobra, wiecie co? Za drzwi może łapać nie będę. Wiecie, no złapać tak, żeby po prostu go znieść w rękach, to zawsze można, nie? Ale no to też nie o to chodzi. Może tu jakoś? No ten tył lata, nie? No bo on jest luźny, jak wam pokazywałem. Nie wiem, za co ja go tutaj mogę złapać, wiecie, żeby nie urwać. A i fajną mamy jeszcze tutaj plakietkę od Hot Wheelsów, nie? No i wyrwałem ręką, kurde, bo złapałem za rurę wydechową, która się trzyma na jednym studzie. Więc, moi drodzy, tak mniej więcej się trzyma. Nieoryginalny produkt, wiecie, nieoryginalne, nie Lego, nie i tak dalej. <laughs> Dobra, kochani, no to przejdźmy do tabelki. Jeśli chodzi o kompletność zestawów, nie ma się, moi drodzy, co czepiać. 5 klocuszków. I dodatkowo jeszcze mieliśmy dodatkowe klocki, więc Lego ucz się od Mattel, jak dodawać duże klocki do zestawów, tak żeby po prostu sobie ktoś miał na przyszłość. Jeśli chodzi o jakość konstrukcji, tutaj, moi drodzy, oczywiście powiem wam tak, ten samochód nie wygląda, jak był z Lego, <laughs> jakby był z Lego, jakby był z klocków. Wygląda po prostu jedwabiście. Linia jest, moi drodzy, zachowana, są fajne techniki zastosowane, więc tutaj, moi drodzy, troszeczkę wykroczę poza tą moją standardową tabelkę i dam 6 klocuchów. Możecie, moi drodzy, mnie za to zabić, ale uważam, że naprawdę poziom wykonania tego modelu jest na tyle duży, że nie bez powodu stał się hitem na świecie.
Jeśli chodzi o trudność składania, zerowa. To jest, moi drodzy, zestaw, który możecie kupić swojemu dzieciakowi, wujkowi, komukolwiek. Będzie zadowolony. Jak pokazałem to mojemu kumplowi, który jest fanem JDM-ów, czyli wiecie, japońskich samochodów, to po prostu, no nie powiem, ale bardzo był uśmiechnięty. Jeśli chodzi o spasowanie elementów, poziom, kochani, nie, poziom Lego, to by, jakbym powiedział, to bym troszeczkę obraził, bo Lego ma problem z tym 1 na 1 i tak naprawdę jeżeli... Powiem wam tak, jeżeli ta ściana byłaby ułożona z Lego, to by była krzywa i by miała nierówne szpary, a tutaj, kochani, tego nie ma, więc poziom spasowania też dam 6. No bo skoro mam porównywać do Lego, to, kochani, oceniam jak Lego, czyli jeżeli Lego jest piątką, to to jest wyżej, no to 6. Jeśli chodzi o stabilność konstrukcji, no nie wiem, no jeżeli, moi drodzy, nie no, stabilność konstrukcji, no petarda, no co tu dużo mówić, ja pierdzielę, przecież zestaw, kochani, się trzyma. Powiem wam, że jestem naprawdę zachwycony układem kierowniczym, bo chodzi z takim lekkim oporem, ale naprawdę bardzo fajnie to działa, więc petarda. Jakość nadruków? Oni są w stanie, kochani, zapewne zadrukować atomy, więc ja tutaj naprawdę dam 6 gwiazdek i uważam, że to jest dużo wyżej niż Lego. No co, no tak jest. Jakość naklejek? No były naklejki. Osobiście, kochani, ich nie przykleiłem, bo sam doceniam bardzo mocno, sam doceniam jakość tego zestawu jako takiego, wiecie, surowego, więc, ale były i są bardzo dobrej jakości, macie tutaj zdjęcie. Stabilność kolorystyczna. Powiem wam tak, mam wrażenie, inaczej, są różnice w odcieniach, aczkolwiek, nie no dobra, są różnice w odcieniach 4 na 5 klocków. I tyle, żeby nie słodzić za bardzo. Chociaż czekaj, bo ja miałem porównywać do Lego. A tam też są. No to 5 klocków. Jakość figurek. Co ja mam oceniać? Samochodzik dodany? Okej, proszę, tutaj, moi drodzy, macie zdjęcia samochodzika. Według mnie <laughs> 5 gwiazdek, bo jest metalowy, zarąbisty i elegancki. No i opłacalność, kochani. Jeśli chodzi o opłacalność, powiem wam tylko tyle. Za niecałe dwie paczki dostajemy opony na licencjach, koła na licencjach, samochód na dwóch licencjach, o niesamowitym tak naprawdę wyglądzie, dodatkowo same odwzorowanie silnika, same nadruki. No, tutaj naprawdę nie ma, kochani, czego się czepiać. Ja mógłbym się czepić, że nie wiem, że to nie jest Lego i to nie ma studów, ten nadrukowanych Lego, ale ma nadruki, kochani, Mattel. I szczerze, mi to trochę lata. Więc jeżeli jesteś fanem japońskiej motoryzacji, lubisz składać klocki i ogólnie lubisz modelarstwo, to to jest, kochani, na pewno zabawa dla was, bo... A w sumie faktycznie, ja teraz mogę to promować. Chociaż no nie mam za to hajsu. No nie mam za to hajsu, kochani, no ale Jeżeli lubicie takie rzeczy, polecam kupić i to mówię, wiecie, jak dla przyjaciela, bo no mówię, jak fizjoterapeuta wpadł, to popatrzył, mówi, ja pierdzielę, ty to nie wygląda jak z klocków. No właśnie, bo to nie jest, kochani, koszmarek z klocków, który udaje samochód, tylko to jest faktycznie, kochani, poskładany kompletny samochód ze wszystkimi funkcjami bawialnymi, które naprawdę bardzo lubię. I osobiście uważam, że gdyby Mattel wypuściło tych samochodów jeszcze więcej, no bo aktualnie wypuścili Corvette, tam wypuścili NSX-a, wypuścili jeszcze Mercedesa zarąbistego. Jezus Maria, ten Mercedes to mi się marzy, ale troszeczkę za drogi jest. Mattel, jakbyś oglądał ten film, to weź wyślij, to ja wam trochę jeszcze tam, wiecie, dupę podpucuję. <laughs> Ale nie, tak szczerze, kochani. Naprawdę polecam ten zestaw każdemu, kto lubi samochody, kto lubi Speed Championsy. Zobaczcie coś innego. 200 zeta, moi drodzy, to jeszcze nie jest duży pieniądz. Bo Lego by za ten zestaw, jeżeli nie chciało co najmniej 400, to ja bym się zdziwił. Czekam, Mattel, czekam na kolejne zestawy, jakie wypuścisz. Czekam na kolejne samochody z wielką naprawdę niecierpliwością, bo ja w nim jestem zakochany. Życzę Wam naprawdę, kochani, miłego poniedziałku i co Wy o tym sądzicie? Co Wy sądzicie o nielegowym samochodzie, który według mnie, moim skromnym zdaniem, jest wykonany dużo lepiej? To co? Do usłyszenia, życzę Wam miłego dnia, jak zwykle, kochani, oraz miłego tygodnia i lekkiego. A za tydzień o tej porze będę wyjeżdżał na wakacje do Bydgoszczy, więc jak będziecie, moi drodzy, widzieli gdzieś tą czapkę, to przybijcie piątkę. Buziaki, siemanko, hej! Dobra, kochani, obiecałem, że jeżeli firma Mattel dowiezie, to zrobię szamboba. Gratuluję zrobienia zarąbistego zestawu Szamboba.